Jestem dokładnie na Litwie, 10 kilometrów od Wilna, Las Ponarski, miejsce kaźni. To właśnie tutaj od lipca 1941 roku do lipca 1944 roku Niemcy wraz z kolaborującymi oddziałami litewskimi zamordowały 100 tysięcy ludzi. 70 tysięcy Żydów wileńskich. Oczywiście około 20 tysięcy Polaków, Romów, Białorusinów, Tatarów, jeńców sowieckich, a także tych Litwinów, którzy byli przeciwko kolaboracji i sprzeciwiali się działaniu z Niemcami. Kazimierz Sakowicz, przedwojenny wileński dziennikarz, zamieszkał niedaleko stacji w Ponarach. Widział, co się tu działo. Notatki chował w butelkach po wodzie mineralnej. Zakopywał je w ogródku, zostały odnalezione. Są niesamowitym świadectwem tych właśnie masakr i tych zbrodni. Sakowicz opisywał. Cóż zatem, strzelają i do polskich adwokatów i lekarzy. Oni trzymają się fajnie. Strzelają do nich dwójkami. Muszą rozebrać się do naga, trzymają się za ręce i strzał. Ale oni zachowują się szlachetnie. Nie proszą, nie płaczą, nie płaszczą się, nie skomlą, nie błagają o litość. Żegnają się tylko, a pożegnawszy się, umierają.